Witam serdecznie, Marek TV, dzisiaj jak zwykle z Wafels Cafe w 16 dzielnicy, a dokładnie mówiąc Thaliastrasse 141. To właśnie tutaj nagrywam nasze audycję, a ja podczas mojej wizyty w Sanatorium Hera, przy tej okazji serdecznie pozdrawiam wszystkie koleżanki, kolegów oraz lekarzy Sanatorium Hera. Miałem dużo czasu, żeby przemyśleć, co i jak chcę w przyszłości zrobić. Tym bardziej, że o tym opowiem Wam kiedyś, bo no niestety, ale wielu z naszych widzów zegar zaczyna już pomaleńku tykać i wielu wkracza też w taki wiek, że trzeba o swoje zadbać. Ja jednak chciałbym powrócić do mojego najnowszego pomysłu, a mianowicie nowa seria moim zdaniem, i właśnie w tej serii będę chciał Wam opowiadać o tym, co Marek TV myśli o obecnej sytuacji, o polityce, pomimo że polityka to ciężki temat i mamy to na co dzień, ale także o na przykład Paryżu, o olimpiadzie, o tym, jak tam doszło do pewnych sytuacji. Przejdziemy też do sytuacji w Wiedniu. Ja się w ogóle cieszę, że podczas moim zdaniem będę właśnie komentował, co myślę i co uważam o pewnych sprawach. Będę też raz w tygodniu komentował austriackie media, tak żebyście mogli poznać, co Austriacy piszą, albo jak oni piszą, no bo jakby nie było, media to chyba też jest fajne narzędzie manipulacji. Dlatego ja będę się starał Wam prosto od siebie ten przekaz przekazać, tak żebyśmy mogli wspólnie nad nim podyskutować. Pozostałe programy będę chciał teraz zmodernizować, czyli powrócić do balkonowych pogaduch, ponieważ balkonowe pogaduchy wielu osobom się podobały i wiele osób przypomina mi właśnie ten program, który powstawał na balkonie. No oczywiście tutaj będę musiał balkon trochę odświeżyć, pomalować, kwiatki może jeszcze posadzić, pomimo że lato dobiega końca, ale ja też z sentymentem wspominam te nagrania i nie będą one się ukazywać co tydzień, ale raz w miesiącu, czyli 12 osób, 12 interesujących ludzi z życia tutaj w Wiedniu będę chciał zaprosić do przed kamerę. Inspirujące rozmowy to jest to, co już żeście widzieli, było zawsze, jest nagrywane dokładnie tutaj, gdzie siedzę. No niestety, jak zauważyłem, jest ciężko co i rusz ludzi zapraszać i ciężko jest, żeby oni tutaj przyjeżdżali, albo właściwie mi się tak naprawdę nie chce. Dużo ludzi mówi, że chętnie by wzięło udział, ale dużo ludzi mówi w ostatniej chwili: nie dam rady, nie przyjadę. Dlatego inspirujące rozmowy przekształcę tylko w rozmowy z pewnymi osobami. I do takich osób będzie należeć Jolanta Czartoryska, osoba, którą parokrotnie miałem przed kamerą i która bardzo dysponuje wielką wiedzą, a przechodząc do tego, że wydała takie książki jak Mój PRL, czy powiedzmy Moja prokuratura to bzdura, Rusinów, gdzie ostatnio mieliście możliwość obejrzeć taki reportaż Rusinów wczoraj i dziś. Tak więc pozdrawiam serdecznie panią Jolantę Czartoryską i cieszę się móc Ciebie przywitać przed kamerą tutaj w tych naszych stałych rozmowach, inspirujące rozmowy, a od czasu do czasu może jako gość też w moim zdaniu, albo moje zdanie. W przyszłym roku tak na marginesie obchodzę 45 lat Austrii, tak więc być może będzie też trochę niespodzianek, ale do tego jeszcze dojdziemy. Drugim takim gościem w inspirujących rozmowach będzie Grzegorz Sojka, którego też już znacie z niedzielnych nabożeństw. Z nim będę rozmawiał o wierze, o tym, w którym kierunku ten świat zmierza, no i właściwie co się dzieje w tym sektorze duchowym. Jak wiecie, odwiedzam często te niedzielne nabożeństwa, które osobiście mi się podobają z pewnych powodów, ale o tym też, jak Grzegorz wróci z Polski, spotkamy się i porozmawiamy. Czyli na razie inspirujące rozmowy to dwie ciekawe osoby, Jolanta Czartoryska i właśnie tak jak powiedziałem, Grzegorz Sojka. Zresztą tutaj widzicie na tej filiżance, ja serdecznie dziękuję firmie Sojka za wsparcie podczas produkcji naszych produktów czy programów, tak, właściwie programów. I cieszę się, że coraz więcej firm składa deklaracje lub zainteresowanie właśnie udziału. Dlaczego? Dlatego, że po prostu w Wiedniu mamy całą masę ciekawych ludzi, a także przedsiębiorców, którzy osiągają sukcesy, którzy prowadzą właśnie zakłady gastronomiczne, firmy, zakład jubilerski, czy wiele innych salonów kosmetycznych, o których nawet ja dzisiaj nie wiem, ale zapraszam Was wszystkich do udziału i przede wszystkim do nawiązania ze mną kontaktu. Także chciałbym pozdrowić Anię Czyż, to będzie trzecia osoba, która w inspirujących rozmowach na pewno będzie brać udział. Tu będziemy rozmawiać o mentalności ludzkiej, bo najłatwiej, jak wiemy, jest stękać.
Ale podjąć decyzję lub zrobić coś w życiu, to już całkiem inna historia. Drodzy widzowie Marek TV, chciałbym też ruszyć sprawę niemieckojęzycznego marektv.at, ale no tutaj trzeba się przyznać, że pracując w pojedynkę, czy samemu lub z Natalią, która ostatnio coraz częściej stoi za kamerą, pozdrawiam Natalia. Powiem krótko, potrzebuję lub szukam wsparcia. Dlatego wszyscy, którzy dysponują wiedzą na temat właśnie cięcia filmów, obróbki filmów, chcą zaistnieć, mają teksty, które chcieliby upublicznić, serdecznie zapraszam do nawiązania kontaktu ze mną bezpośrednio lub po prostu telefon i wtedy się spotkamy, porozmawiamy, zastanowimy się, co możemy wspólnie zrobić. I dlatego założyliśmy dwa konta na patronite.pl Marek TV, skośnik Marek TV oraz www.suppi.pl skośnik także Marek TV, czyli bez także, ale Marek TV. Tam możecie wpłacać dowolne sumy, zaczynając od tego, co powiedziałem, 10 zł, czyli co widać właściwie na tych portalach, 10 zł, 25 zł i 50 zł. Podkreślam, nie euro, złotych. Są to małe sumy, ale bardzo cieszą i motywują do dalszego działania. I tu już chciałbym serdecznie podziękować właśnie Jolancie Czartoryskiej, która była pierwszą osobą, która dokonała wpłaty i wsparcia, oraz oczywiście Adamowi Czartoryskiemu. No i nawet moja Natalia chciała spróbować z ukraińskiego konta wesprzeć Marek TV, co jej się też udało, czyli takie wpłaty można dokonywać. Ja już Wam serdecznie teraz dziękuję za pomoc i cieszę się na te małe wpłaty, które będą nas motywować do dalszego działania. Cieszę się też na te osoby, które praktycznie nawiążą ze mną kontakt, bo to jak powiedziałem, pojedynkę nie jest łatwo wszystko to ogarnąć, tym jeszcze bardziej pracując w szpitalu. I tutaj pozdrawiam pewnego pacjenta, którego już parokrotnie odwiedziłem. On wie, o kim mówię, bo jest jeszcze w szpitalu i nawet wczoraj mi mówił, że ogląda moje audycje. Zresztą dzisiaj, mając nocny dyżur, będę znowuż u niego w pokoju, czyli no, piętra też nie zdradzę, bo jakby nie było, Datenschutz musi być, czyli jak zwane to RODO, po polsku RODO. Po polsku RODO. Pozdrawiam pana serdecznie i cieszę się móc się dzisiaj znowu spotkać, porozmawiać, ale przede wszystkim życzę panu zdrowia. Tak więc widzicie, nie jest łatwo pracować w szpitalu, wychodzić, filmować, odwiedzać imprezy, jeździć na różnego rodzaju zapytania i jeszcze to wszystko opracować. Dlatego podsumowując, inspirujące rozmowy tutaj w Wafels, balkonowe pogaduchy już niebawem powrócą raz na miesiąc w Oczywiście na, nie wy, tylko na moim balkonie. No i właściwie inspirujące rozmowy. Nie, przepraszam, teraz się już sam zakręciłem, ale live jest live i nie każdy to potrafi. Ja zresztą czas od czasu myślę po polsku, po niemiecku, jeszcze na domiar wszystkiego w ostatnich miesiącach po ukraińsku. Dlatego moim zdaniem będzie takim uniwersalnym programem. On będzie raz w Wafels, raz gdzie indziej, raz być może w kawiarni w piątej dzielnicy, innym razem w kawiarni, którą wam przedstawiałem w dziewiątej dzielnicy. Tak więc zobaczymy. Najważniejsze, co po mojej wizycie w szpitalu chcę wprowadzić, to regularność. I tu powiem, przy tym słowie chcę zostać regularność. Na dzisiaj to by było tyle z Cafe Wafels. Serdecznie pozdrawiam mojego asystenta Ugur, który właśnie robi porządki, bo już niebawem zaczną przychodzić klienci. A ja biorę się za docinanie. Wszystkiego dobrego, uważajcie na siebie, meldujcie się, jeżeli chcecie ze mną współpracować. Będzie mi niezmiernie miło poznać wasze pomysły i idee, a także wasze firmy, zakłady kosmetyczne, sklepy itd., itd. Wszystkiego dobrego. Dzisiaj Marek TV osobiście. Pa, pa.